Cmentarz wojenny numer dwa w Ożennej jest cmentarzem z pierwszej wojny światowej zaprojektowany przez Duszana Jurkowicza w formie pojedynczej mogiły zbiorowej. Na cmentarzu pochowanych jest stu trzydziestu rosyjskich żołnierzy poległych dwudziestego siódmego listopada tysiąc dziewięćset czternastego roku. Tylko jeden jest znany z nazwiska, niejaki Eliasz Czewski. Obiekt znajduje się na stoku wzgórza Czeremcha na wysokości około sześćset siedemdziesiąt metrów nad poziom morza, w pobliżu granicy ze Słowacją i jest trudny do zlokalizowania. Jest zachowany w dobrym stanie, został niedawno wyremontowany ze środków pochodzących z budżetu wojewody podkarpackiego. Ma kształt kwadratu o powierzchni dwadzieścia pięć metrów kwadratowych. Zachował się kamienny krzyż dwuramienny nawiązujący do krzyża prawosławnego oraz tablica informacyjna z napisem wyrytym w piaskowcu. Napis jest w języku niemieckim, w przetłumaczeniu na język polski znaczy: padło na polu chwały stu trzydziestu rosyjskich żołnierzy. Ewenementem tego cmentarza są słupki H V, które znajdują się na wszystkich rogach tego cmentarza. W odległości około stu metrów na zachód znajduje się cmentarz numer jeden. Cmentarze te znajdują się około sześćset metrów od wioski Ożenna.